Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj vlogmas dwudziesty czwarty. Trochę wam ponagrywam, jak u nas Wigilia wygląda i też wam pokażę oczywiście konie, bo przyprowadziłam konie do ogrodu. Nie nagrywałam tego, jak przyprowadzam ich, ponieważ no, chciałam się po prostu skupić na Wilberze. Jak wiecie, on nie umie jeszcze chodzić dobrze na uwiązie i bez sensu by to było. Kurczę, jakby się coś stało, ja jeszcze będę, kurczę, z kamerą tutaj nagrywać i bym skupiała była na was zamiast na nim, więc go przyprowadziłam po prostu poza kamerą, nie nagrywając. Teraz już mogę do was nagrywać, do was nagrywać. Teraz już mogę wam wszystko pokazać, także chodźcie, idziemy do koników, zobaczycie, jaki mam piękny widok za oknem. O, zobaczcie, są, są konie. Taką mają kwaterkę tam zrobioną. Na razie nie wychodzę tam do nich, bo jest troszkę zimno. Stopniał nam śnieg, słuchajcie, patrzcie, nie ma śniegu, nigdzie, zero. Jak to mieć konie w mieście? Spójrzcie, widzę, że Wilber tam przy siatce sobie skubie. Na razie nie boi się tych plantek, jak widzicie. Chociaż jak pierwszy raz tu wszedł, to tak odskoczył dziwnie, ale na razie jest dobrze, nie? Tutaj mają wodę, haki sobie je. I Wilber. Serniczek. Dajcie znać oczywiście, jakie jest wasze ulubione ciasto, bo moje to na pewno jabłecznik, którego chyba raczej nie będzie w Wigilię. Zapytamy Kubę, co robi. Kuba, co robisz? Grasz? A mój brat się tak właśnie przygotowuje się do świąt, leżąc. Proszę bardzo. Oczywiście czekamy, aż się ściemni i pojawi się pierwsza gwiazdka, bo wtedy siadamy na kolację i będziemy jeść po prostu, no będziemy po prostu jeść i prezenty odpakowywać, ale my zawsze mamy taką tradycję, że prezenty odpakowujemy dopiero jak zjemy barszcz. No i oczywiście Mikołaj Święty przyniesie prezenty. Słuchajcie, proszę Państwa, z racji tego, że rano nie otwierałam kalendarza adwentowego, więc go otworzymy teraz na filmie. Jak wiecie, mam kalendarz z Kinder, Hakamada i Wilber <laughs> mają kalendarz z Horse Cookies, który jest w stajni, ale to otworzymy, myślę, już na następny dzień, na spokojnie, bo ten vlog będzie po prostu taką składanką chwil tych najlepszych tutaj z świąt i wleci właśnie w pierwszy dzień świąt, świąt, o ile się nie mylę, dwudziestego piątego. Dobra, otwieramy, tutaj mamy dwudziesty czwarty, spójrzcie, kurde, mega, mega. Na pewno to będzie Kinder Niespodzianka na sto procent, uwaga.
Yeah! Mamy Kinder Niespodziankę. No po prostu ja uwielbiam. Uwielbiam. Jak byłam mała i babcia mi zawsze kupywała Kinder Niespodziankę, to ja byłam taka, o kurczę, ja już miałam dzień udany, nie? Dzień najlepszy w życiu, bo Kinder Niespodziankę dostałam. O, widzicie? Takiego pierniczka dostałam. E, sorry, że tak świeci, ale tutaj mam lampę z dołu. Mm. Moi mili, my już jesteśmy po Wigilii i chciałabym wam się pochwalić moim prezentem, co dostałam pod choinkę. Także spójrzcie, co tutaj mamy. Może zacznę od tego pięknego kantara z Eskadronu. Jak widzicie, kolor Vintage Gold, ten co ostatnio wyszedł. Także mamy do kolekcji. W sumie mój drugi eskadron, bo pierwszy eskadron, jaki kupiłam, to ochraniacze. Taki piękny kantarek. Mierzyłam, jest dobry na hakusie. Jutro oczywiście będzie Hakamada z nim, w nim wracać, więc będziecie mogli też zobaczyć, jak wygląda w tym pięknym kantarku. Tu już lampa, żebyście widzieli, bo dosyć ciemno już jest. I mamy tutaj zestaw kosmetyków, jakieś szczotki, widzicie, masażer do skóry głowy. To już ja dostałam e, pod choinkę. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem strasznie włosomaniaczką i uwielbiam właśnie pielęgnację włosów i mam fioła na tym punkcie. Dlatego dostałam taki zestaw kosmetyków i uwaga, uwaga, jeszcze dostałam, tadam! Proszę Państwa, nie wiem, czy będzie widać, stojak do oczywiście werkowania kopyt. W końcu moje plecy odpoczną, no po prostu doczekałam się. Także od Karolusa kamerzysty dostałam taki super stojak. E, tutaj bardzo fajnie, wielofunkcyjny, to można zdjąć, jak widzicie. I mamy też taki do wykańczania właśnie e, krawędzi kopyta. No i taki, żeby kopyto sobie koń mógł też postawić i też, żeby się no dodatkowo nie męczył, nie? Także przyjemniej dla konia, jak i dla <laughs> moich pleców. Bardzo fajnie, cieszę się z tych prezentów, a wy koniecznie dajcie znać, co wy dostaliście pod choinkę. Witam was, dzień dobry w kolejnym dniu. Wstaję rano, kurczę, nie patrzcie na mnie, jestem trochę też zaspana. Idziemy zobaczyć, co tam konie robią.
Nie ma to. Czterdziesta siódma reklama Ewy Pary.
Uwaga, to moja, o, Hakamada już patrzy. O, proszę. Haki, sorki, czekajcie. Z, z... <laughs> Muszę wam, o, kto tam szedł? Karol. Kamerzysta. Ej, kamerzysta. Kamerzysta.
<laughs> Kamerzysta jego moto. Tak, tak. <laughs> A tam Hakamada, o. Haki już czeka. Haki już czeka z Wilberem, żeby wyjść i do stajni iść. Zobaczcie, jak staranowały cały ogród. Siatkę z sianem zjadły już prawie wszystko. O, o. O, i Haki wkurzone, o. No co za knypek mały, proszę. O, o, patrz, patrzcie na Hakamadę, patrzcie na Hakamadę. Jaki głupek. Jaki głupek mały. Ja tu patrzę z okna. Bo tu mamy okno. I bardzo fajnie, kurczę, fajnie jakbym miała taką stajnię, że mogę sobie patrzeć z okna. O, Wilbek, Wilbek. Wilbek uciekinier, słuchajcie, tutaj rozwalił dobrze tam z tyłu, widzicie, pastuch leży. I sobie tam e, weszli, bo tam e, trawa im się tutaj skończyła i oni postanowili, że tam sobie pójdą, no. O, patrzcie, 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 jaki gryzoń. O. No, o, tak właśnie lubi Hakamada Wilbera, proszę bardzo. No. <laughs> Ona zazdrosna. Moje słoneczko małe, ale widzę, że leżeli. Tylko nie udało mi się rano wstać, bo zaspałam troszkę. O, no nie, nie, nie. <laughs> Zaraz tam do nich idę i będziemy wracać. Hello! Cześć, słonka. No cześć! Ojejku, przyszedł pan do mnie? Przyszedł pan? A kto jest taki mały rozrabiaka i tam pastuch rozwalił, co? Ty? No, ja cię widzę. Ty, maluchu. Maluchu, leżałeś? O, widzę, że leżałeś. Cały brudny jesteś. O, o, patrz, widzieliście? Mam dowód, proszę bardzo. No tutaj nie ma prądu, wiadomo, to tak na szybko było zrobione. No ale widzieliście, co kurczę za rozrabiaka mały, no. No cisiu, ciusiczko. Zobacz, co masz, a już ci to przymierzałam wczoraj wieczorem. O, Wilber się dobrał do plecaka. Czekaj, haki. I raz. I dwa. Haki, ty to, o, o, o. Hakamada już do mojej mamy. O, tutaj trochę za szeroko jej w sumie zrobiłam. No i super. I patrzcie, jak wam się podoba Hakamada? <laughs> Czekaj, ci to skrócę. Cześć, szowa przyniosłaś. <laughs> I ptaśku mały. I chodź tutaj, kolejny głupczaśku. Mm. A oddaj się do tyłu, bo tak to... O. Także widzicie, mamy sport mojego kuca Eskadron. No to jest jej drugi eskadron, no ja tak mówiłam, bo ochraniacze już ma. O proszę! O proszę! Dużeczko. Duży.
Ojejku, jak słodko. Jakie słodziaki dwa. Dobra, idziemy. Tym razem moja mama wraca ze mną. Ja się z wami pożegnam. Oczywiście dajcie znać, co dostaliście pod choinkę, jak już mówiłam. E, idziemy z końmi, nie będziemy tego nagrywać, bo e, ja będę Wilbera prowadzić, a tak jak mówiłam, chcę na razie mu poświęcić sto procent czasu. sto procent czasu, o, o, już się wkurza. Patrzcie, jak on, on nie lubi za uszami, o. To będzie do wypracowania. Super koń, tak. Tak, no brawo. Nie gryziemy. Okej. Nie gryziemy. Super koń. Super koń. Super. O, nie ugryzł. O, i wzdrygnął się, widzicie, jaki bojaźliwy. Podniosłam rękę, a on już. Dobra, ty. No leżał, jak nic starzam. Cały brudny jest tutaj. Ga- ganek mały. Dobra, żegnamy się z wami. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I żegnamy się. Hakamada w dupie nas ma, poszła sobie, sayonara. I nara.